Piotr Kłosiński, prezes Polskiego Porozumienia Kynologicznego, jest dzisiaj moim i Państwa gościem. Piotrze, temat bardzo aktualny, bo mówiliśmy kiedyś o tym, że są pseudohodowle oczywiście. Są hodowcy, którzy nie powinni być hodowcami i hodują psy tylko dla zysku z uszczerbkiem dla tych psów. Są też e, pseudo przyjaciele zwierząt, obrońcy zwierząt, którzy przychodzą do dobrych hodowców po to, żeby im te psy kraść. Są już takie wyroki e, sądu, więc można nazwać rzecz po imieniu. Powiedz mi tak w skrócie, co się ostatnio zmieniło w Polsce, bo ten temat e, pseudohodowli i pseudo-animalsów, pseudo przyjaciół zwierząt wraca, wraca, ponieważ pojawiają się różne procesy, prawda? Ostatnio pan z Dolnośląskiego Inspektoratu e, Obrony Zwierząt czy Ochrony Zwierząt e, był przewieziony w kajdankach, prawda? Ma, ma poważne zarzuty. Pan Grzegorz Bielawski, można już to powiedzieć wprost, ma wyroki już, e, założyciel pogotowia dla zwierząt. E, Obrońcy zwierząt wchodzą już nawet teraz na instytucje państwowe, jak na przykład w Falentach, prawda? Co się zmieniło na tym froncie?
Robert, ja myślę, że zmieniło się, znaczy jeżeli chodzi o pseudohodowlę, one oczywiście są i, i jakby nie da się tego wyeliminować w stu procentach, to trzeba ograniczyć, trzeba przeprowadzać kontrolę, trzeba sprawdzać, trzeba eliminować takiego, takich ludzi z rynku, złych hodowców, pseudo...
Złych hodowców. Dobrze, to zostańmy przy tym. Zaczęło się od pseudohodowli. Kto powinien to robić? Bo robią to, wiesz, chodzi mi o to, że ja mogę zapisać się do jakiegoś stowarzyszenia albo sam założyć stowarzyszenie zwykłe w starostwie, to trwa trzy tygodnie, kupić sobie mundur gdzieś chiński za, za, za czterdzieści złotych, za drugie dwadzieścia złotych naszywkę inspektor do spraw zwierząt, prawda? I wchodzić i zabierać zwierzęta.
Robert, tu wchodzisz w taki zupełnie inny temat, dlatego że te organizacje prozwierzęce, które powstały wiele lat temu, które powstają teraz, tak naprawdę przy samym założeniu one nie miały się zajmować odbiorami zwierząt. One miały pomagać zwierzętom w różny inny sposób. Ze względu na to, że tych organizacji powstało za dużo i były braki finansowe w tych organizacjach, to niestety część wymyśliła sobie jakby źródłem dodatkowego dochodu będzie odbiór tych zwierząt. Sprzedaż, zbiórki, różne inne rzeczy, ubierają się w mundurki, tak jak mówisz, próbują udawać służby publiczne w sposób rażący. Są wyroki na to i, i próbują...
Nie, ale zaraz, ja wejdę ci, wejdę ci w słowo, bo polskie prawo przewiduje, że no oczywiście, jeżeli ktoś się znęca nad zwierzętami, to należy mu je zabrać i polskie prawo przewiduje, jak chyba prawo każdego cywilizowanego kraju, że organizacje pozarządowe mogą wspierać ducha tej legislacji, który ma być prozwierzęcy.
Jak najbardziej. Znaczy, Robert, ja nie jestem przeciwnikiem organizacji prozwierzęcych.
Mhm.
Absolutnie. Uważam, że jest wiele, które robi super robotę, dobre rzeczy, a te pozostałe, które działają właśnie dla zysku, szkodzą wszystkim. Bo wszystkich rzucamy do jednego wora.
Dla zysku, ale nazwijmy to też po, po imieniu, bo o co chodzi w tym dla zysku? Bo mówisz, że zabierają zwierzęta, zabierają zwierzęta dla zysku, czyli nie zabierają zwierząt, którym dzieje się krzywda.
W większości przypadków, tam gdzie jest to udowodnione, była to celowy zabór, który miał spowodować tylko i wyłącznie zysk dla danej organizacji.
Zabrać zwierzęta, wstawić je do schroniska, najlepiej swojego, wziąć od gminy pieniądze, tak?
Z pieniądze dokładnie, zrobić zbiórkę, uzbierać siedemdziesiąt tysięcy, osiemdziesiąt na wznowienie sprawy, której się nie da zrobić, no i, i tak dalej, i się biznes kręci.
Rozumiem?
E,
Jakie to są kwoty w ogóle?
olbrzymie. Znaczy, ja wrócę tutaj do pseudohodowli.
Mhm.
E, jakby w Polsce e, e, te organizacje ochrony zwierząt powinny e, wspierać działania policji, prokuratury, Państwowej Inspekcji Weterynaryjnej. Ze względu na to, że powstała pewna bariera, bo organizacje prozwierzęce próbowały udowadniać, że one się znają najlepiej na wszystkim. Inspektorem mogę cię zrobić jutro.
Mhm.
Prokuratorem nie. Lekarzem weterynarii nie.
Inspektorem możesz mnie zrobić jutro, ponieważ nie ma takiej funkcji jak inspektor. Rozumiem, że no, możesz mi kupić naszywkę, tak?
Nie ma czegoś takiego. No w ogóle, znaczy, tak, mogę cię kupić naszywkę, nazwać cię inspektorem i co, co z tego?
Inspektor.
Więc yy, jakby to powinno być wsparcie, jeżeli chodzi o tę organizację, yy, instytucji publicznych i państwowych, które mają prawo przeprowadzać procedury, yy, mają przeprowadzać kontrole, mają sprawdzać. Tu nie tylko mówię o zwierzętach domowych, w ogóle o, o zwierzętach i o, o hodowlach. Niestety tendencje się odwróciły, czyli eko terroryści, bo ja ich tak nazywam, doprowadzili do tego, że to oni jakby chcą górować nad policją, udowadniać, że policjant się na tym nie zna, udowadniać w prokuraturze, że prokurator się na tym nie zna i lekarz we...
No bo policjant się na tym nie zna. On jest gdzieś w gminie zahaczony, przychodzą ludzie z mundurami, inspektor do spraw zwierząt, nazywają się bardzo ładnie, nazywają się inspektorat ochrony zwierząt, jeszcze czy tam pomorski, dolnośląski czy mazowiecki.
Słuchaj,
I ten policjant głupieje, tak?
manipuluje, tak, manipuluje policjantami, chociaż coraz więcej jest sytuacji tego typu, że hodowcy już się potrafią bronić. Myśmy się już jakby w pewien sposób e, e, otarli o, o te nieszczęśliwe wydarzenia. Udało nam się ileś tych spraw wygrać i ci hodowcy już potrafią się bronić. Wcale nie jest tak prosto wejść i ukraść komuś te zwierzęta.
No dobrze, to jak należy się bronić? Bo rozumiem, że bo to może spotkać nie tylko hodowcę profesjonalnego, ale każdego. Kogoś, kto hoduje jednego kota czy jednego psa na przykład, prawda?
Tak, no.
Więc y, przykładowy Jan Kowalski posiada y, swojego psa y, rasowego, na przykład buldożka francuskiego. I y, przychodzą do niego ludzie rano z policją, ubrani w mundury, inspektor do spraw zwierząt, ta policja nie wie, co się dzieje, ale tam rzucają paragrafami, że ustawa o ochronie zwierząt, więc policja proszona jest o asystę, bo tutaj jest domniemanie znęcania się nad zwierzętami, anonimowa zazwyczaj, prawda? Oni wchodzą i zabierają tego zwierzaka. Co on może zrobić?
Znaczy, Robert, tu jest sytuacja tego typu, że po pierwsze oni nie, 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 no to policjant nie ma prawa wejść na, two, na twój teren, ma czekać za bramą, oczywiście, chyba że jest wydana decyzja prokuratury.
Policja się pojawia. Albo ma, ma uzasadnienie, podejrzenie, że coś się dzieje, prawda?
Nagminnie, tak, ale nagminnie jakby ten artykuł, bo, bo jest wykorzystywany jako artykuł siedem trzy, czyli doraźna interwencja, która musi mieć miejsce. Ale jest tam siedem jeden, który, gdzie pewna procedura musi być przeprowadzona, żeby to zwierzę zostało odebrane. Ja uważam, że hodowcy przede wszystkim o ustawie o ochronie zwierząt nie powinni wpuszczać eko-oszołomów na swój teren.
Mówimy o ustawie o ochronie zwierząt.
Jeżeli przyjeżdża...
Bo jeżeli ktoś już musi wejść, to policjant, prokurator, tak?
Tak, ale pewnie, ale w ogóle ja uważam, że policjanta trzeba wpuścić, pokazać mu tą hodowlę, niech on swoim okiem, czasami bardziej fachowym niż wszystko.
Albo niech zadzwoni po weterynarza państwowego, tak? Rozumiem.
Robert, dzwonimy, są powiatowi lekarze weterynarii i tak dalej. Oni zaraz będą udowadniać, że no w sobotę to on nie pracuje. To jest nieprawda. W sobotę też się da znaleźć weterynarza. Tylko tłumacząc później, to się okazuje, że oni donos to dostali dwa miesiące temu, a teraz weszli w sobotę, bo coś. Więc y, to nie są sprawy niecierpiące zwłoki. Tam, gdzie one są, y, to uwierz mi, lekarz weterynarii tą decyzję wyda natychmiast. Koniec, kropka. Lekarze weterynarii nie znęcają się nad zwierzętami, tylko mają inne priorytety. Im nie zależy na odbiorze tych zwierząt i czerpania z tego zysków.
Powiedziałeś,
Więc tu jakby nacisk jest na to, że dlaczego oni jeszcze przed kontrolą przyjeżdżają przygotowani w busy, w samochody, w ogóle już z całą oprawą, nie wiedząc, jak wygląda hodowla.
są przygotowani na to, że do, zrobią swoje, tak?
Wpuszczamy, wpuszczamy policję, wpuszczamy prokuratorę, wpuszczamy powiatowego lekarza weterynarii.
Mhm.
Mało tego, my w P P K, no już kiedyś o tym wspomniałem, robimy te kontrole, niezapowiedziane kontrole tylko i wyłącznie. Powiadamiamy organizacje, tam gdzie się dzieje coś źle, my wspólnie czasami z i otozami gdzieś jedziemy, żeby im pokazać tą hodowlę, że rzeczywiście te donosy to są tylko robione dlatego, że sąsiadka nie lubi sąsiadki.
Mhm, mhm, mhm.
E, e, ale przede wszystkim e, w Polsce jak najszybciej trzeba e, uszczegółowić e, prawo, jeżeli chodzi o dobrostan zwierząt, określić to szczegółowo, tak jak jest dla zwierząt gospodarskich. I wtedy będą zasadności podejmowania pewnych czynności. Czy ten kojec jest za mały, czy za duży, czy ten pies ma... No akurat jeżeli chodzi o łańcuchy, ja już dawno jestem zwolennikiem, te psy dawno powinny, jakby straciły funkcję, którą, którą wykorzystali, wykorzystywali rolnicy kiedyś, ale I y, tu dopiero wtedy po wskazówkach, poradach, jeżeli ktoś się nie dostosuje, y, pod, trzeba podejmować pewne decyzje.
No dobrze, ale takiej, takiej intencji na razie wśród polityków chyba nie ma, prawda?
Jest, co, Robert, uważam, że tymi falentami i różnymi decyzjami, gdzie, gdzie
No, je... Falentami, gdybyśmy mogli, bo nie wszyscy wiedzą, w Falentach właśnie dwie organizacje prozwierzęce, to jest Instytut Państwowy, pojawiły się oczywiście w weekend, tak jak powiedziałeś, w weekend, w majówkę, w weekend majowy i, i zabrały dziewięć cielaków, z których, które były poddane wcześniej le, leczeniu weterynaryjnemu.
leczenie, leczenie.
E, oczywiście pojawili się spontanicznie z kamerami T V N-u, który wspiera takie, takie rzeczy.
No tak.
Ale minister Ardanowski zlecił zawiadomienie do prokuratury, że dokonali przestępstwa. I myślę, że to jest jakiś taki przełom, tak? Że
Tak, myślę, że wiesz co, że tutaj sytuacja jest tego typu, że minister Ardanowski, która się wielokrotnie wypowiada już na ten temat i, i, i na temat wsparcia naszych działań i, i jakby naszych pomysłów, przelała się czara goryczy. Myśmy do tej pory próbowali udowadniać te pewne rzeczy, a instytucje państwowe przyglądały nam się z boku i mówiły, nie, to jest jakaś bzdura, co mówimy. Ale teraz dotknęło ich to osobiście i oni się przekonali.
bo organizacje prozwierzęce zaczęły atakować, zabierać z rozpędu albo testując po prostu grunt,
To ja myślę, że to był test. Że to był taki test sprawdzający, czy im będzie wolno, czy im nie będzie wolno. Okazało się, że nie będzie wolno, że dostaną za chwilę pstryczka w nos. Dlatego, że e, Robert, do leczenia zwierząt i do podejmowania de- takich decyzji jest potrzebny lekarz specjalista. Lekarz weterynarii, który spędził określoną liczbę godzin na swojej nauki, uzyskał dyplom, a nie przykleił sobie tabliczkę inspektor.
a nie dziewiętnastolatek z, z, z koszulką inspektor.
Wszystko. Ja już kiedyś rozmawiając z którąś z tych pani przemiłych z tych fundacji, powiedziałem, że no następnym razem, jeżeli nas w końcu doprowadzą do skrajności, to my powołamy wszystkich członków jako inspektorów do ochrony zwierząt i zaczniemy kontrolować schroniska.
Mhm.
Po złości udowadniając, jak to prawo nie działa, nie?
Mhm.
I y, jest wiele organizacji, która robi to fajnie i z nimi da się rozmawiać.
Czyli,
Y, tylko oni mają zupełnie inne wsparcie. Oni nie potrzebują tej kasy z tych zwierząt i z tych zbiórek, bo mają zupełnie inne cele i priorytety. Jedną z tych pań jest Maria Sowińska, no, która też walczy e, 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 o, o zwierzęta, o, o dobrostan. I też wielokrotnie e, podejmowała trudne decyzje, tylko jej nie zależy na tym, żeby z tego czerpać zyski.
no więc to pewnie też kwestia też sumienia, etyki i tak dalej, prawda?
To, to są zupełnie... To
A tak na, na, na puentę tego, co powiedziałeś, jeżeli, jeżeli można Państwa przestrzec słowami Piotra Kłosińskiego, prezesa Polskiego Porozumienia Kynologicznego, gdyby pojawiła się grupa umundurowana, pseudomundurowana i pseudoprzyjaciół zwierząt pod...
dzwonią do mnie.
Niech dzwonią do, do, do prezesa lub, yy, a, a na początku, no bo to są pewnie nerwy, yy, warto pamiętać, że wpuszczamy na podwórko tylko tych, których do tego upoważnił prokurator, yy, względnie policję, a nie, a, a nie nastolatków ubranych w kamizelki z napisem inspektor do spraw zwierząt. Gdyby do, do zabrania zwierząt doszło, takie sprawy trzeba kierować po prostu na drogę sądową.
Sądową, tak.
Dziękuję za uwagę.
Dziękuję ślicznie.